Takie różne cuda wypalam CNC plazmą. Patrzcie to. Berneńczyk, piesio. Podobny trochę czy niepodobny? I myślę, że Azorek trochę podobny do Berneńczyka. Jak sądzicie? No, taki Reksio. O, różne blaszki majster sprzedaje. O, i takie różne. Do szlifierek taśmowych. O, uchwyty Werachter do koparek. O, mam pieska, Reksio. No różne rzeczy, do wałów strunowych, listwy, koła, do wałów rurowych, różnego kalibru. O. Znaczki, Messi, nie Messi, Zetor, o. Jelonki są, jest i z podstawą 66, z podstawą 53, różne wzory. Tutaj też koło do wału strunowego, 280 średnica, a tutaj na wał rurowy 400 średnicy, piątka blacha, wszystko. O, ogrodzenia też się tną. Jeszcze trochę i przęsło gotowe. I przęsło mamy gotowe. Teraz tylko umyć z brudu. I już. A co tutaj mamy? Zetorro! Zorro na koniu rysuje zetkę zetorowską. Trochę tego żelastwa się już przerzuciło. Dawać łapki w górę i subskrybować. Pozdro.